Dobra, o, śpiulkoloty latają. Dobra. I tutaj tylko w sumie bym wam chciał pokazać, bo to jest zaś temat na długie chodzenie. I to jest, kaj to się idzie, w drugą stronę. Tam, tak? Tak, tam jest Ciechocinek. Dobra. Tylko chciałem wam pokazać klub, imprezę i w ogóle rzeczy. Ciechocinek wita. No i jak widać, Ciechocinek jest całkiem ładny. Ja tak nie umiem budować ładnie. Ale to ja podejrzewam, że to jest z takich tych, kurde, to jest, słuchajcie, wszystko po prostu ze schematów, nie? Ktoś se wziął i po prostu zobacz, no ja nie wiem, jak ludzie tak budują. Jak to trzeba mieć łeb, żeby tutaj wykminić, tutaj klapa, tu schodek, tu guziczki, tu tego, kurde, tu daszek taki, tam sraki. Ja nie wiem, nie umiem, nie mogę. Gdzie jest Froge? Nadzieja Ciechocinka. <laughs> Jezu. Tramwaj, pomnik tramwaju jest. Ciechociński Konstal 105 NA. No, Froge obok kościoła, a where kościół? To nie jest kościół. Ty, bo ja nie wiem teraz. Ła. A, tutaj, no tak. A tu jest Froge chyba, tak? Wygląda jak Froge. A czemu tu nie ma loga na zewnątrz, ej? Froge. Czemu tutaj nie ma tych? Halo? Ustawa krajobrazowa! Ja mam... Srajobrazowa, kurde. Nie, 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 nie. Jak coś, to nic nie widzicie, nie? Jak coś, to nic, słuchajcie, nie widzicie teraz. Nic nie widzicie, jesteście teraz po prostu... Nie widzicie. Nikt nic nie widział. O, kurde. No, i tak to miało być. Kurde, balans, a nie jakieś tam ustawy krajobrazowe. Oj tam, oj tam. To jest placówka pocztowa i tutaj, słuchajcie, ustawa krajobrazowa nie działa, bo placówki pocztowe mają być widoczne z daleka i w ogóle rzeczy. No. I kurde ten. A w ogóle to medyczna też jest, bo można rutinoscorbin kupić i ten. No.
Ja może sobie pójdę stąd jednak, bo zaraz, nie wiem, zobaczę jeszcze coś gorszego. Można się wszystkiego spodziewać. Po tych ludziach, kurde, to nie o tej godzinie, kurde. Ulica Konfliktu Suskiego. Tu jest po prostu mem na memie albo jakieś te easter eggi po prostu wszędzie. Super sprawa. <laughs> W sklepie jest gorzej. Tu jest trumna w ogóle, tak. I tutaj był kiedyś pogrzeb właśnie też chyba pana Kamila w ten sposób. No i jednocześnie był ślub. Żeby zaoszczędzić czas i nie wiem, opłaty za księdza, czy cholera wie co, to był pogrzeb. Tutaj sobie leżał Kamil w trumnie, a tutaj obok stała para młoda i był ślub. Po prostu, no, nie. <laughs> Super motyw. Dzięki za resuba, Tabasco. To był piękny ślub, nie zapomnę go nigdy. Czemu się telefon nie ładuje? Kurde, wyjebie ten telefon za okno zaraz. Foldów się, kurwa, zachciało. Dobra, ładuje się. No, także tak, tutaj były śluby. A ministrant stoi dalej? Jest. Ministrant Pawełek. Sobie siedzi. <laughs> Ministrant organy. No, ty, a właśnie. <laughs> Organy zrobili z transparentów. Super, chyba. Screeny, ja nie mam chyba screenów. Krypta jeszcze jest. No, tu jest, kurde, no tutaj robią, serwer już długo stoi. I tu jest już naprawdę tyle rzeczy porobionych. Jakieś kurde krypty, wszystko. Ja pierniczę. Jeszcze krypta pod kryptą. Tutaj świeczki kolorowe. Matko jedyna, mi by się nie chciało. Mi by się nie chciało, naprawdę. Na Discordzie są. Dobra, tam nie będziemy pokazywać. Zdezynfekowana woda święcona. Ała. Kurde. Sru. <laughs> Ty, klawiatura z torów. Ty, ale no to naprawdę jakby zeza zrobić, to wygląda jak organy, no. Pogers. Konfesjonał na pięterku? O, skrót. No, tu konfesjonałów nie ma. Kurde. Na pięterku są. Oj, to chyba nie są drzwi. Sorry! No pójdź mnie, zamykam ją. Parafia pod wezwaniem świętego Bardzieja Trzydewicza. No. Dobra, a teraz jeszcze tak, jest dziś pokój Pokój, gdzie łańcuchy zwisają nad łóżkiem ze ścian i różne takie rzeczy. To może nie będziemy tego pokazywać, ale gdzieś jest jeszcze ten bar cały słynny. To może prędzej, tylko ja się tu gubię, ja tutaj nie wiem, gdzie iść. Kurde, tu jest jakaś sypialnia. Zielony budynek. Tam gdzieś idą, prowadzą. Obok Frogshopu? Aha. A, tędy. Księga gości. <laughs> O Jezu. O tak, to jest tutaj... Od razu, kurde, gęstym glutem witają. A tu jest ta... A czemu to jest znowu koza, halo? A to świnia była kiedyś. Angelika była świnią. Aha, bo może była zapisana... <laughs> Tak. Co on tam robi? A, wsiadł i wyjść. Dobra, da się uratować stąd jakoś. Dobra, no to chlub. Gęsty glut to jest jeszcze... Był jeszcze mocny full i gęsty glut. Są te. I to jest taka potka śmieszna zrobiona, gdzie są jakieś takie sczapy, perki podawane, jest nietrzeźwość na minutę, a jeszcze tam jakieś rezystancje, moce, coś tam, wiecie, jak się chłop napije, to jest silny, mocny, agresywny i w ogóle jest prawdziwym mężczyzną wtedy, czy coś. Może w ogień nawet wejść i nic mu nie ma, a poza tym jest szybszy i skacze i w ogóle rzeczy. No, to jest właśnie gęsty glut z tego, a gęsty glut to jest jeszcze pamiątka z Kekita, bo tam kiedyś to było. O, mocny full też jest. To jest ten mocne i niezbyt smaczne piwo stworzone według pradawnej receptury, czyli właśnie tej jakby, wiecie, tutaj lore z Kekita, kurde, kiedyś. Jak ważyłem różne te i jest mocny full. To jest mniejsze, ma te efekty, może nie najlepsze, ale za to tani też ma na przykład info, nie? No i tu kiedyś była impreza, kurde. A widzicie ten sufit w ogóle? Wiecie, z czego jest ten sufit zrobiony? On jest zrobiony z bloków mozaiki bambusowej. Ten blok będzie normalnie dostępny tylko znaczy dopiero w wersji 1.20. A tu już sufit jest ładnie ten taki zcheatowany zrobiony. Widzicie, jak fajnie, jakie kurde. A nie macie takiego sufitu. W ogóle jak się trochę zeza zrobi, tam taki suzgę ten kształt trochę się robi niektórych tych linii w sumie teraz tak.
Nie wiem, ale chyba jednoznacznie się nie układa w takie te, to jest git. <laughs> Się gapią wszyscy teraz. Sufit. No. Ale ten... No, więc tego gluta już nie będę pił więcej. Bo zostawimy sobie na robotę! Rozpuszczalnik, kurde, do tego, do krauliny, do podkładów, kurde, nie wiem. No, jest, kurde, impreza. O, ten podwieszany znak to też jest. A to jest tu? Czekaj. Tu to zaraz chyba było. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, tu się wychodzi. Tu? Nie, tu też się wychodzi. Chyba było tu. Tak. <laughs> Poszklanie i narusztowanie. Coś mnie tutaj... Jestem gdzieś prowadzony. Warsztat rymarza Radzimira Rymarskiego. Biuro do spraw miejskich. Oj. A! A, no dobra. To jest... <laughs> Już trzy takie? Co? Dobra. <laughs> Biuro. No. Obieraj kebaba. Właśnie, jeszcze kebab jest do pokazania w Nilplepie w sumie. Jeszcze jest muzeum z różnymi głupotami. Jak jest jakiś event, znaczy event, on jest jak spontanicznie dzieje, mi po prostu odwala, wchodzę w tryb admina i robię jakieś głupoty, to potem zostają takie różne, różne artefakty. Eksponaty posiadające magiczną moc przyciągania. Gumowy pejczyk, wycie patyk. Elitry, sklonowany egzemplarz przez Pałkiza. Co? Sklonowany egzemplarz w wyniku zapisu jeszcze jakiś ten. Schody do wejścia do kościoła od tyłu, scytowany. A, Jezu, <laughs> taką pierdołę! Ja pierdzielę, jak się kiedyś włamałem do kościoła przy tym evencie ślubnym wtedy. Kuźwa z okna, wiecie, drzwi wyjebać, okno wstawić, znaczy na odwrót. I zrobiłem taki schodek, postawiłem z Creative'a. I oni <laughs> go kuźwa wykopali do ramki, wstawili. Siedzisko sesji zdjęciowej pod Jezuskiem. No to też. Zbroja z blelele. A, jeszcze były te takie, te...
Otwarcia baru, piwo bezalkoholowe. Patrzcie, bezalkoholowe zostało do ramki wstawione, bo nikt go nie chciał. Ale mocne fule, czy tam te kurde gęste gluty, to wszystkie wyszły. Nie wstaną do muzeum, nie? Bo szkoda. Ja przyzywające nadzorcę. To jest trochę taki niebezpieczny eksponat, żeby tak <laughs> sobie stało, ale dobra. Stary wrócił, dzień dobry. Dzień dobry, Nilus, dzięki za resuba. Sztabka miedzi z najazdu utopców w norze, trójząb, nagroda z eventów w Joksalu. I też jeszcze motyka netherite'owa. A jeszcze coś jest na górze? Jest. O kurde. A, spodnie też gdzieś kiedyś rzucałem. Spodnie może niezbyt tanie, ale niezbyt trwałe, za to tanie. Elementy z kurczaka. Kiedyś były, a one mają lore dopisane. Jak się chyba podniesie. No, kiedyś były całym kurczakiem, proszę bardzo. Latarnia zaklęta w doniczkę. Co? O, to nie kojarzę. Głowa NKacza. <laughs> A to! Kuźwa, wszystko wydłubią, nie? Jest normalnie gdzieś właśnie na dachu tutaj. Ja chyba udawałem wtedy wieżyczkę przeciwlotniczą, bo przypisałem sobie do jakiejś łopaty chyba kamiennej komendę na wystrzeliwanie strzał i napierdalałem to makrem i po prostu robiłem taki dźwięk przy tym, jak taki brrrt, wiecie, jak są to takie jakieś obrotówy, takie minigany na jakichś śmigłowcach czy coś, robię takie brrrt. To dokładnie ja po prostu takie brrrt robiłem i siedziałem gdzieś na dachu i strzelałem w śpiulkoloty albo w innych graczy, którzy latali. No różnie było. I później tam po prostu postawiłem jakoś tak z dupy kilka ramek i tam parę osób wrzucało do tych ramek różne, równie bardziej z dupy rzeczy. I teraz <laughs> wylądowało w muzeum. Super. Kaktus z Nilplepu i tak dalej. Głowa kibla. No tak. Mające związek ze ściętymi drzewami. Złote jabłko ze starego pluginu na ścinanie drzew. Z pierwszego drzewa namorzynowego. Szkło założone na głowę NKacza. Zdalnie podejrzana potrawka. I już nie ma więcej pięterek. A czekaj, to coś jeszcze do góry było? To patrzyłem, już patrzyłem. Dobra. No i takich muzeumów to jest chyba ze trzy przynajmniej. Na pewno wiem, że są trzy. Tu jest jedno w takim razie, w Ciechocinku. Drugie jest, znaczy tak, może chronologicznie chyba pierwsze powstało w Nilplepie, potem w Bidzie, a potem chyba to. I są takie różne właśnie itemy z czapy powstawiane w ramki. Można sobie popatrzeć, pooglądać. Czekajcie.
Mam dalej? Czekaj. Jest, ale nie tak... Nie działa już tak malowniczo. Jakoś tak wolno działa. Chyba, czekaj. Ej, jaka lipa! Czemu to tak? Może na Creative szybciej strzelało. Bo to kuźwa, to było z 10 razy szybciej to napierdzielało, nie? To jest A myślnik 10 czy A10, czy jak? Nie wiem, A10 macie. <laughs> Można do muzeum wstawić łopatę. I udawać, że to jest ta wcześniejsza, ta starsza czy coś. Ta taka działająca lepiej. Ała, mogłem sobie to zostawić w sumie. Czekaj, dają jeszcze na chwilę. Czekaj. Tylko no mówię, to już nie jest takie... Kiedyś to działało lepiej na Creative chyba. O. I tak siedziałem na dachu i napierdzielałem po prostu. Super zabawa. Rzucić jak biedakom jakimś. No właśnie tak się potem skapnąłem, że to w sumie dziwnie, dziwnie, dziwnie ten trochę <laughs> wyglądało. Kamienną łopatę takie. Macie! Znajdźcie łaskę pana! Wiesz. Czy coś, takie ochłapy, kurde. No i zobaczcie, jak od razu lepiej ten Frogshop wygląda na tym, kurde, jak jest. Jak jest to usrawa, kurde, krajobrazowa, kurde, tego do hotelu. A mieli my serwer restartować, nie? Tak właściwie. Zaś księga gości, hotel i karczma, serwus. Czemu i tak ciasno zawsze mają? Zobacz, tu się trzeba przeciskać. Jak ktoś, kurde, burgery lubi, burgir, to się nie zmieści. Będzie musiał się masłem nasmarować, bebzon, kurde, żeby się zmieścić.
<laughs> Słucham. Recepcja, karczma, pokoje. A to my jesteśmy nad karczmą czy gdzieś? Nie wiem już, jak to działa. Jezu, jak ciasno. Pokój 3. Ty, ale słuchaj, ale moje pokoje w moich hotelach są większe. Co by nie mówić. To wygląda jak przedział w sypialnym bardziej niż, kurde, pokój hotelowy. No we. Co to ma być? Co to za... Co proponujecie w ogóle? No, tu już lepiej troszeczkę. To jest jakiś apartament w ogóle, kurde, słuchajcie. Ja pierdzielę, osobna ta sypialnia. Ups. Ja już nie wiem, kuźwa, otworzę kiedyś szafę, tam jakieś pejcze, jakieś lateksowe stroje, kuźwa, zaraz będą. Nie wiadomo, co się tutaj spodziewać po tej miejscowości. Co? To nie tu. Co? Czyli jest taki <laughs> pokój. Wyżej jest. Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ja patrzę, bo jest ruch jak kurde, nie wiem, gdzie ciemno tu jest. Moncast, thank you, NKacz, very cool. Aha. Bo tu się nie da chodzić, naprawdę. A tu pokój większy niż wszystkie kury. Ała! Woo! Monkus, no kurde, łażą mi w głowie, nie wiem, co się dzieje. Pokój 12. O! Ała, kurwa, no... <laughs> Jaki tłum. Pokój 12 jest taki. A ty, ale tutaj jakiś gość hotelowy siedzi, śpi, a tu mu jakaś wycieczka, kurde, słuchaj, łazi. Co jest? Masz tu gęstego gluta. Słuchaj, sorry, mordo. Taki ten okup, kurde, tego. A to jest suzgę tutaj, takie przejście na strychu? No i dalej strychy, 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 <laughs> kurde, labirynt. O! Jakiś komputer. Jakaś serwerownia, kurde. To ja już wiem, co tak ETPS-y żre, kurde. Oni tu mają normalnie bitcoiny kopią. Serwerownia jakaś, ta jasne, kopalnia bitcoinów, kurde. Strój droniarza elit. No ja, i już wszystko jasne, skąd gdzie się TPS-y podziały, kurde. Ale weź, ale weźcie tutaj trafcie, nie? Jak ktoś nie wie, że w pokoju 12 wchodzisz do jakiejś kuźwa szafy, idziesz gdzieś na strych i przechodzisz przez strych, a ten patrz, jak pogardził tym gęstym glutem. Gdzie się tu wychodzi w ogóle? Kuźwa, tu jest ciasno, tak, że się nie wiem, co się dzieje. Tu też coś? Aha, tu jest wyjście, dobra. Matko jedyna.
Ciechocinek, kurde, balans. Dobra, idę stąd. Słuchajcie, robimy ten restart, bo może coś się poprawi z tymi chunkami, z tym wczytywaniem się czunków. Bo nie wiem, czy się nie jest tak dużo graczy. TPS-y też nie są złe, to tak nie powinno być. O Jezu, potwierdzam, że jestem człowiekiem. Kurwa, Cloudflare, ja pierdolę. Pozabezpieczali się na craft serwer, jakieś są sprawdzacze czy coś. Po co DDoSować serwery w Minecrafcie? No ja pierdolę. Ludzie, nie wiem.